Witajcie moi drodzy. Dziś będziemy ćwiczyć rysowanie kątów. I taki jest właśnie temat. Rysowanie kątów, ćwiczenia. I bardzo bym chciała, żebyśmy pracowali dzisiaj w ćwiczeniach. Wy otwieracie ćwiczenia na stronie czterdziestej szóstej, a ja będę robiła tutaj zadania na kartkach. Ym, zaczynamy od ćwiczenia czwartego. Na rysunkach przedstawiono kąt, yy, różne kąty. I nasze zadanie jest, ja może tutaj, o, położę ćwiczenia, mam nadzieję, że będzie widać. Yy, mamy znaleźć, na którym z rysunków przedstawiono kąt A W B. Jeśli pamiętacie, yy, gdy wprowadzałam Wam kąty, uczyliśmy się nazewnictwa, jak nazywamy te kąty literkami. Najważniejsza rzecz to jest ta środkowa literka W, ponieważ to jest literka przy wierzchołku. No to sprawdźmy, w którym miejscu mamy W przy wierzchołku. Tutaj nie mamy przy wierzchołku literki W, ale możemy sobie nazwać ten kąt. Przy okazji poćwiczymy. Ten pierwszy kąt to jest kąt ostry i możemy go nazwać A B W lub W B A. Albo z jednej strony, albo z drugiej. Kolejny kąt to kąt półpełny. Wierzchołek w takim kącie jest na środku. Więc jak go nazwiemy? W A B lub B A W. Znów nie mamy tego, czego szukamy. To patrzymy dalej. To jest kąt prosty i mogę go nazwać B W A lub A W B. I co się okazuje? Że to jest właśnie nasz kąt. Ale sprawdźmy, czy przypadkiem ostatni również nie będzie pasował. Jest to kąt rozwarty i nazwiemy go B W A lub A W B. Też pasuje. Czyli pasują nam oba kąty. Więc wpisujemy tutaj w odpowiedzi kąt A W B przedstawiono na rysunkach C oraz D. Dobra, no to teraz zajmujemy się kolejnymi zadaniami. Ja tutaj napiszę, że to jest odpowiedź C i D, a my zajmujemy się ćwiczeniem piątym. Na tej samej stronie. Zobaczcie, mamy narysować kąty. No i oczywiście przy okazji je nazwać. No więc do rysowania będzie nam potrzebna linijka. No może ekierka, zobaczymy od przykładów, zależy to. No to zaczynamy. Podpunkt A mają być kąty ostre i mamy je nazwać kot i mal albo K O T M A L. No to zaczynamy. Jeden kąt. Jeden kąt może być na przykład taki, a drugi zrobię z drugiej strony.
No i zobaczcie, zaznaczamy łuk, bo to jest ważne, bo równie dobrze mógłby być z tej strony kąt. I nazywamy. Pierwszy kąt ma nazywać się kot. K, O musi być w wierzchołku oraz T. A drugi kąt ma być kąt mal. No to tu może być M przy wierzchołku A i L. Pamiętajcie, że punkty nazywamy dużymi literami. Podpunkt B. Teraz mamy narysować kąty proste. No do, do rysowania kąta prostego dobrze jest użyć ekierki. Pamiętamy, że kąt prosty w ekierce to jest ten największy kąt, bo te dwa są ostre. To rysuję kąt prosty i nie będę go rysowała tak zwyczajnie. Wy macie krateczki, więc moglibyście po kratkach go rysować. Zaznaczamy łuk i kropę. Ja narysuję go właśnie specjalnie w inny sposób. No i może tutaj. Mają być dwa. Łuk i kropa. No i zaczynamy nazwy od literki T. Tu będzie T, wierzchołek to O oraz K. Jeśli robimy zadania, wy możecie sobie zatrzymać filmik i zrobić sami zadanie, następnie sprawdzić sobie, czy mamy podobnie lub tak samo, bo to wszystko zależy. Przy rysowaniu kątów, no to kąty ostre możecie mieć inne. Mogą być też troszeczkę w inny sposób narysowane, ale wcale to nie oznacza, że będziecie mieć źle. Wręcz przeciwnie, jestem pewna, że świetnie Wam pójdzie. To były kąty proste. No to kąty rozwarte. Przypominamy sobie kąty rozwarte. Hmm. Troszkę mi tutaj niewygodnie z tym statywem, ale daję radę. Zaznaczamy łukiem. Tutaj już nie robimy kropki. Kropka jest zarezerwowana tylko dla kąta prostego. No to mamy teraz kąt rozwarty bal. A jest w wierzchołku oraz kąt rozwarty hop. I podpunkt D, kąty półpełne dwa mamy narysować. No to jeden będzie taki, a drugi będzie taki. Wierzchołek i łuk. I teraz nazywamy punkt na jednym ramieniu, wierzchołek i punkt na drugim. Punkt na jednym ramieniu, wierzchołek i punkt na drugim ramieniu. Świetnie nam poszło.
To przechodzimy do kolejnego zadania. <clears throat> Kolejne zadanie. Narysuj kąt K L M. Ja może wezmę nową kartkę. Jest to zadanie szóste, strona czterdzieści sześć. Narysuj kąt K L M, kąt prosty. No to rysuję kąt prosty. Używam do tego ekierki. Ekiereczka i kąt prosty zaznaczamy kropką. Od razu sobie nazwę ten kąt K, L i M. Narysuj kąt A S B większy od kąta K L M. Jaki kąt jest większy? No, od kąta prostego większy jest kąt półpełny, pełny, rozwarty, wklęsły, ale mm, mamy informację, że ma być większy od kąta K L M, ale mniejszy od kąta półpełnego, więc tutaj już wiadomo, że to ma być kąt rozwarty. A S B. A S B, oczywiście łuk. I narysuj kąt C W D mniejszy od obu narysowanych kątów. No to musi być mniejszy od rozwartego i mniejszy od prostego. Zatem jaki to będzie kąt? Na pewno wszyscy zgodnie odpowiedzieli, że to będzie kąt ostry. Kąt ostry C, W i D. Uzupełnij odpowiedź odpowiednimi rodzajami kątów. No to piszemy. Tu był prosty, tu był rozwarty, a tutaj mamy ostry. No to mamy odpowiedź. Kąt K L M to kąt prosty. Kąt A S B to kąt rozwarty. A kąt C W D to jest kąt ostry. I ostatnie ćwiczenie, siódme na stronie czterdziestej siódmej. Przyjrzyj się narysowanej figurze <clears throat> i wyróżnionym kątom. Odszukaj kąty rozwarty, ostry i kąty proste. Uzupełnij zdania. No to ja może napiszę te zdania. Wy tego nie róbcie, bo macie uzupełniać ćwiczenia. Kąt I B C D Oraz kąt A B C. Ok, i tutaj uzupełnimy sobie. No to patrzymy w ćwiczenia. Myślę, że nie będzie to problemem. Kąt, mm, kąt A D C. Wezmę tutaj ćwiczenia przed kamerkę po to, żebyśmy sobie przypomnieli, jak odnaleźć <clears throat> prawidłowo kąt. Kąt A D C. Tak jak, <clears throat> przepraszam, tak jak czytam literki, tak szukam ich na figurze. A D C. Jest to kąt przy wierzchołku w środkowej literce, czyli A D C. To jest ten kąt. I jaki to jest kąt? No myślę, że wszyscy dobrze odpowiedzieli, że jest to kąt rozwarty. No to teraz mamy dwa kąty. B A D, czyli ten, oraz B C D, czyli ten. No mamy tutaj informację w zadaniu, że mamy kąty ostre, proste i rozwarte. No to weźmy ekiereczkę i sprawdźmy, czy jest prosty. Będzie prostym wtedy, kiedy idealnie ramiona kąta będą przylegały do ekiereczki. Tutaj również mogę przyłożyć ekierkę i również będzie idealnie przylegał, yy, przylegały będą ramiona. Zatem te dwa kąty to kąty proste. I został nam ostatni kąt A B C, czyli przy wierzchołku B jest to kąt oczywiście ostry. Świetnie. Moi drodzy, yy, poćwiczyliśmy sobie rysowanie kątów. Yy, chciałabym teraz, żebyście yy, wy troszeczkę poćwiczyli yy, i zróbcie proszę na stronie osiemdziesiątej drugiej w podręczniku rameczkę fioletową z orzełkiem. Czyli zadania od jeden do pięciu, orzełek. Bardzo łatwe zadania macie: narysować kąt, nazwać go literkami albo wybrać odpowiedź, czyli nic trudnego. Takie przyjemne zadanka poćwiczcie i miłego rysowania. Do usłyszenia.